Dziubiński, a trenuje ekipę z Oświęcimia team trenerski Tom Kulen i Piotr Sarnik. No i podjeżdża Wasiliew. Wasiliew, który bardzo dobrze spisał się w niedzielnym meczu. Dobre podanie na prawą stronę. Martin Przygocki. Martin Przygocki rozgląda się, ale indywidualnie prosto w Sandersa. Mógł pomyśleć. Temar, dobrze teraz do Krzemienia. Łukasz Krzemień ma z drugiej strony Philipsa. Krzemień, Philips. Bardzo ładna akcja Krzemień z Philipsem i Zachary Philips otwiera wynik tego spotkania. Dobrze obsłużył go Łukasz Krzemień i mamy jeden do zera na lodowisku w Oświęcimiu. Janem Dziubińskim. Dobre teraz podanie. Dziubiński. Dziubiński, ależ sprytna sztuczka Krystiana Dziubińskiego. Wymanewrował bramkarza Sosnowca, wyłożył krążek, ale... No i popatrzmy, jak rozpocznie się ta druga odsłona pojedynku w Oświęcimiu. Utrzymuje się przy krążku Wasiliew. Teraz dopiero wjechali Sosnowiczanie do tercji Unii. No i jest bramka! No między parkanami kapitan e, Zagłębia Kozłowski zdobywa wyrównującą bramkę, którą chyba trzeba, chyba trzeba tą bramkę przypisać troszeczkę e, na Clarka Sandersa. No gdzieś tam ten krążek odbił się właśnie tak nieporadnie. Szybka akcja teraz Piotrowicz. Do Przygockiego, Przygocki do Rzeszutki. No i Jarosław Rzeszutko szukał gdzieś tam miejsca. Gonić wynik. No i teraz też już stan remisowy. jeden do jednego po bramkach Philipsa i Kozłowskiego mocno. Sanders do boku zawodników Zagłębia. Skinars rozgląda się dobrze. Skinars na drugą stronę. Wykończył to Teddy, Teddy da Costa. Dobre podanie Skinarsa. Kolejna składna akcja. Teddy da Costa zdobywa drugą bramkę dla Oświęcimian. No, wydawało się, że już nie przejdzie ten krążek do Skinarsa. Wishart może złożyć się do strzału. Wishart! Bardzo ładnie pociągnął ten krążek e, z nadgarstka, taki ciągniony strzał. No i mamy trzy do jednego. Oklaski na hali w Oświęcimiu. Marsz triumfalny, znany z oświęcimskiego lodowiska, gdy gospodarze strzelają gola i na dwie bramki, na przewagę dwubramkową uciekają Sosnowiczanie. Dobrze teraz przedzierają się Sosnowiczanie, no i pusta bramka była przed chwilę, będzie kara. Dudas.
Podbity ten krążek mógł zmylić sosnowickiego bramkarza, nie wykorzystał tę akcję, czeka na podanie Phillips, ale wjeżdża Dudas pierwszy do tercji. Phillips dobrze do Dziubińskiego i Krystian Dziubiński pokazał, że takich sytuacji nie zwykł marnować i zdobywa czwartego gola dla Re-Plast Unii Oświęcim. Krystian Dziubiński. Odskoczyli Oświęcimianie teraz wynikiem od Zagłębia. Będą chcieli strzelać tutaj kolejne gole. Jak już mówiłem, Sosnowiec po niedzielnej wygranej wydawało się jest przed wyśmienitą sytuacją stanął Rybcik, ale źle złożył się do strzału i od razu kontra Oświęcimian. Aleksiej Trandin zdobywa piątą bramkę. Otworzyli się troszeczkę zawodnicy z Sosnowca, śmielej zaatakowali, skarceni przez Trandina i mamy pięć do jednego na lodowisku w Oświęcimiu. Ale przed bramkę krążek, Kowalówka przy niebiesko wrzucenie i e, nie wiem, Oriechin podniósł ręce do góry, ten krążek e, wrzucał Wishart. E, czekam na decyzję tutaj, e, ogłoszenie przez speakera, kto zdobywcą tej bramki. No, jeżeli ta bramka nie zostanie zaliczona Wishartowi, no to na pewno będzie miał asysta. Jeżeli nikt nie dotknął tego krążka w drodze do bramki, no to będzie gol zaliczony Zagłębie w hokejowym zamku. Przygocki przed bramkę i to musiało skończyć się golem. Martin Przygocki znalazł tam Jarosława Rzeszutkę i mamy sześć do dwóch. Jarosław Rzeszutko zdobywa swoją bramkę w tym spotkaniu. Pojedynek pomiędzy mistrzem Polski a Re-Plast Unią Oświęcim. Ja dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.